Doberek, dzień doberek. Z tej strony oczywiście Merlin, słuchajcie, to jest kolejny filmik z, z cyklu losowania, losowania w Forzie Horizon, Forza Horizon pięć oczywiście. Słuchajcie, wygląda to tak, zaraz niech nam się gra załaduje, to wam powiem, jak to dokładnie wygląda. Wczoraj, czyli w czwartek trzynastego czerwca zaczęła się ostatnia część sezonowa, czyli obecnej serii sezonowej. O, zobaczcie, tak to wygląda, wiosna. Ja to co prawda jeszcze nie mam nagrody za punktów czterdzieści, ale e, ukończyłem wszystkie zadania, gdzie są do wygrania super losowania. Zobaczcie, tutaj, tutaj, e, no i oczywiście tutaj. E, wszystkie pozostałe jakieś tam zawody e, nie mają już jako nagrody super losowań. Zobaczcie, tutaj są samochody do wygrania. Tu jest samochód, tu jest samochód, tutaj w ogóle nie ma żadnej nagrody oprócz punktów, tutaj też jest samochód i tak naprawdę to wszystko, moi drodzy, i za sześć dni, cztery godziny, trzydzieści osiem minut, czyli w przyszły czwartek rozpocznie się nowa seria sezonowa, tak? Auto za serię, auta za serię sezonową mamy zdobyte, zacznie się nowa seria, będą nowe nagrody, więc no, przychodzi czas na to, żeby, słuchajcie, wylosować, czy rozpocząć losowania te, które żeśmy sobie zbierali przez cały miesiąc. Zarówno są to losowania zwykłe, pojedyncze, jak i te super losowania, czyli potrójne. Moi drodzy, zanim sobie zaczniemy, ja sobie tylko zapiszę mój stan konta. To jest trzysta piętnaście, dwieście jeden, sześćset trzydzieści dwa. No bo wiadomo, że tutaj wygrywa się też w tych losowaniach, zdobywa się też kredyty, czy tam kasę, jak zwał, tak zwał. Także żebym wiedział później, ile kredytów mi doszło, to to sobie to zapiszę. No i startujemy z losowaniami. Zobaczymy zaraz, ile tego w ogóle się nazbierało i co z tego wypadnie. Ja przypomnę tylko, że chciałbym, właśnie, może jeszcze przejdźmy, przejdźmy na chwilę do salonu samochodowego, czyli musimy iść do garażu, jest salon. Proszę bardzo, tutaj klikniemy sobie nieposiadane. I co nam tutaj wyświetla? No chciałbym oczywiście trafić, ale będzie pewnie ciężko. Alfa Romeo trzydzieści trzy Stradale za piętnaście milionów można ją sobie nabyć. Tak to wygląda. Tutaj mamy wszystkie samochody, które mają tutaj taki znaczek. No to są samochody z D L C, czyli do pobrania. To to nas nie interesuje. Także Alfa Romeo, no teoretycznie to auto mógłbym trafić, ale za siedemset tysięcy można je sobie kupić. Także może to dzisiaj w sumie zrobimy, zobaczymy. Tutaj mamy znowu auta z dodatków, czyli z D L C, czyli płatne pakiety. Za prawdziwą kasę możemy sobie takie auta kupić. Tutaj mamy, słuchajcie, no to auto, na to auto to już poluję od dawna, to wiecie. trzysta S L R oczywiście od Mercedesa za sto czterdzieści trzy miliony można takie auto kupić.
E, I czy coś tutaj jeszcze jest? Wydaje mi się, że nie, czyli te trzy samochody tak naprawdę, e, jakby pomijając te auta z D L C, to mamy tak naprawdę trzy samochody. Mamy tego S L R-a, mamy to auto elektryczne, gdzie ono tutaj było? To, znaczy chyba elektryczne, nie wiem w sumie, być może nie. Yy, takie cztery na cztery do rajdów terenowych. No i oczywiście mamy, mamy tą Alfę, także trzy auta, których jeszcze nie posiadam w swoich zbiorach. Te auta chciałbym dzisiaj trafić w losowaniach, aczkolwiek pewnie się to nie uda. Natomiast jeżeli się to nie uda, no spokojnie, spokojnie, może dzisiaj coś na to, może dzisiaj coś na to zaradzimy. Słuchajcie, zaraz będę to sobie, będę o tym myślał, przemyślę to podczas losowań. Tych losowań trochę będzie zapewne, więc będzie czas na to, żeby, żeby przemyśleć, co dalej z tymi samochodami. A ja w tym momencie, słuchajcie, rozpoczynamy sobie stan-, standardowo, oczywiście od zwykłych losowań, tych pojedynczych, także jedziemy, słuchajcie. szesnaście, bardzo mało, bardzo mało losowań, szesnaście tylko. No i mamy dwadzieścia pięć tysięcy, to lecimy dalej. Co tu mamy? I piętnaście koła. No, słabiutko. <laughs> Jak na razie słabiutko. Żadnych samochodów nie ma. I pięć tysięcy. Szkoda. Szkoda, bo ta nagroda sto siedemdziesiąt pięć tysięcy już była blisko. Okej, no trudno. Zostało nam trzynaście losowań, to ja teraz może będę sam zatrzymywał. Aj, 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 tysiąc. Tysiąc, no tysiąc, no. A trzysta tysięcy było tak blisko. No trudno. Poszło i stop może. Może tak od razu będę zatrzymywał, to może coś ciekawego wpadnie. Ford Transit, sześćdziesiąty piąty rok, no ale można było oczywiście trafić Bugatti. Sprzedajemy naturalnie, no bo to auto już posiadam. I stop. pięć tysięcy. Bardzo słabe losowania, coś czuję, że będą. I stop może w tym momencie. trzydzieści pięć tysięcy niestety. Odbierz nagrodę i jedziemy. I ciach. Lamborghini L M zero zero dwa. To jest auto, które też posiadam, dlatego je sprzedaję. I stop. Mitsubishi Lancer Evo sześć. Też oczywiście posiadane, sprzedajemy. Dziękuję. I stop. O, Deholla. Deholle też mam. Za pięćdziesiąt tysięcy można sprzedać. sześć losowań. Ciach. Ach, Gymkhana. Gymkhana dziesięć Ford Escort Cosworth Group A z dziewięćdziesiątego pierwszego, oczywiście od Hoonigana. To auto ja też posiadam, więc sprzedaję za dwieście pięćdziesiąt tysięcy kredytów. I zobaczymy. Niech się zatrzyma teraz samo. Parę razy ja zatrzymałem, to teraz niech... No niestety. <laughs> McLaren Speedtail był blisko, ale tylko pięć koła. Dobrze. To znowu niech się nam zatrzyma automatycznie. Zobaczymy, co tam wypadnie. Jaguar F-Pace. No to auto to akurat bardzo często nam wpada w losowaniach.
Dobrze. I zostały nam losowania trzy. dwieście pięćdziesiąt? No w końcu. W końcu. Dobra, to te losowania już będę zatrzymywał ja i stop. Może tak od razu. Zwykły... Co? Zwykły, naturalne Bermudy. Coś tu jest nie halo z tłumaczeniem. Zwykłe? Chyba powinno być. Zwykłe, naturalne Bermudy, a nie zwykłe, naturalne. Chyba że to zwykły, to zwykły, ten napis zwykły to się chyba odnosi do kategorii, bo są zwykłe, mogą być jakieś tam epickie pewnie, ekskluzywne i tak dalej. To pewnie o to chodzi. Dobra. Dobra, zostały dwa, czyli tak naprawdę to my tutaj zaraz trafimy. piętnaście koła i ostatnie losowanie i stop. No i szesnaście zwykłych losowań, słuchajcie, nic ciekawego, nic ciekawego nie wpadło. Yy, bardzo mało tych losowań, ale ja też bardzo rzadko uruchamiałem grę w tym miesiącu. Yy, no bo ja już ukończyłem sobie, wiecie, yy, główny wątek, kupiłem sobie garaż, wszystkie garaże mam wykupione i tam jest jeden taki garaż, który jak sobie kupimy, on jest chyba bardzo drogi, chyba pięć milionów kosztuje, to jeżeli sobie go kupimy, to logując się do gry codziennie dostajemy za to jedno darmowe losowanie, takie pojedyncze, nie? No, czyli je-, jeżeli byśmy wchodzili do gry codziennie przez trzydzieści dni, no to mielibyśmy już trzydzieści losowań za samo wchodzenie do gry. Plus tam jakieś wygrane losowania, byłoby tego pewnie więcej, no ale, ale wiadomo, tylko szesnaście zwykłych losowań i zobaczmy, ile będzie super losowań. szesnaście też! O kurczę, no i zobaczmy, co wypadnie. I mamy dwa tysiące, dwa tysiące! dwa tysiące, dwa tysiące i Chevrolet Corvette Forza Edition. O jeny, chociaż tutaj dwieście pięćdziesiąt tysięcy za sprzedaż. Słabiutko, dobra, zatrzymuję od razu. dwadzieścia tysięcy, czterdzieści tysięcy i Lotus Elan. Lotus Elan też bardzo często w tych potrójnych losowaniach właśnie wpada. E, dobra, odbieramy nagrodę i oczywiście sprzedajemy. I stop może. No, nic ciekawego. dziesięć tysięcy, Pontiac Trans Am i Toyota M R dwa. Oczywiście samochody na sprzedaż. Dziękuję. Kolejne losowanie, kolejne zatrzymanie ręczne. piętnaście tysięcy, cztery tysiące oraz sto tysięcy. Odbierz nagrodę i jedziemy. Może teraz niech się samo zatrzyma. Zobaczymy, może jakoś tam wybijemy z rytmu te losowania. cztery tysiące, pięć tysięcy i czterdzieści tysięcy. I kolejne losowanie, którego nie będę zatrzymywał. Zobaczymy, co wypadnie. dwieście pięćdziesiąt tysięcy. No i spoko. dziesięć tysięcy oraz piętnaście tysięcy do kolekcji. To teraz zatrzymamy sobie ręcznie i zobaczymy, co wpadnie. Unimog.
Mercedes Unimog trzydzieści pięć oraz czterdzieści pięć tysięcy. Tego sprzedajemy. I losowanie stop. czterysta trzydzieści od Ferrari, Range Rover oraz pięćdziesiąt tysięcy. Auta oczywiście poszły na sprzedaż, a my losujemy kolejne i zatrzymujemy od razu bardzo szybko. Czasami przy takim bardzo szybkim zatrzymaniu trafiają się fajne nagrody, choć nie zawsze. sto tysięcy, sto pięćdziesiąt tysięcy oraz dziesięć tysięcy. Żadne z tych trzech aut, które bym chciał, niestety się nie pojawiło. I zobaczmy dalej. A może zatrzymamy sobie teraz, tak przy końcu. piętnaście tysięcy, trzydzieści tysięcy oraz sto pięćdziesiąt tysięcy kredytów. I zobaczmy, i znowu stop sobie zrobimy. No nie ma, nie ma. Nawet tutaj wiecie, żeby być blisko takiego samochodu, nawet tutaj tego nie ma, że było blisko. O ile ten McLaren F jeden G T, na który ja polowałem, się tutaj czasami pojawiał, gdzieś tam właśnie blisko, czy powyżej, czy poniżej tego środko-, środkowego mm, znacznika, o tyle te auta, czy, czy ta Alfa Romeo, czy ten Mercedes w ogóle tutaj nie widziałem, w ogóle. Ciekawe, czy to w ogóle jest możliwość do wygrania, ale dobra, osiemset pięćdziesiąt od Volvo, sto tysięcy i <laughs> dwa razy Volvo, zobaczcie. Volvo V sześćdziesiąt. No to ciekawe. No dobrze, losujemy, losujemy, losujemy i stop. cztery tysiące. Kremowe półbuty i czarne buty do biegania. Łocie panie! I pięć losowań nam zostało. Pięć razy możemy zakręcić kołem fortuny. No dobrze. No to niech się kręci. I stop. Nie, tym razem kiepsko. Dobra. To teraz puścimy i niech leci samo, niech się zatrzyma. Ale jeszcze powiem tylko, że piętnaście tysięcy, tysiąc oraz trzydzieści tysięcy padło i zobaczymy, co nam się tutaj, na czym nam się zatrzyma. Uwaga, uwaga, uwaga. czterdzieści pięć, tysiąc oraz dziesięć tysięcy, czyli słabizna. I ostatnie trzy losowania. Trzy losowania, zakręćmy i stop. Nie ma nic, nie ma nic, nie ma nic. Czyli pięć tysięcy, trzydzieści pięć tysięcy oraz cztery tysiące. I ostatnie dwa losowania, uwaga, uwaga, uwaga. I niech będzie teraz. Słabo zakręcone, słabo zakręcone to koło fortuny. sto siedemdziesiąt pięć tysięcy, <laughs> Ford Crown Victoria oraz pięć tysięcy kredytów. I uwaga, uwaga, ostatnie losowanie, a niech się dzieje co chce. Nie zatrzymuję. Nie zatrzymuję.
I uwaga, uwaga, uwaga. Nie ma, nie ma, niestety nie ma. dziesięć tysięcy, słuchajcie, kredytów. Hoonigan R S dwieście oraz dziewięćdziesiąt tysięcy. Za tego Hoonigana myślę, że powyżej setki. O, dwieście pięćdziesiąt tysięcy kredytów. No spoko, no spoko, oczywiście spoko, te kredyty zawsze spoko. Aczkolwiek no, wolałbym tutaj trafić jednak, jednak jakiś, jakiś fajny samochód. No i zobaczmy, ile tych kredytów udało mi się uzbierać. trzysta piętnaście milionów dwieście jeden tysięcy sześćset trzydzieści dwa, czyli trzy miliony. trzy miliony, słuchajcie, kredytów wpadło przy tych losowaniach. Mało, dużo, ja wiem. Szczerze mówiąc, chyba tak sobie. Bardzo mało tych, tych losowań jednak, nie? Bardzo mało tych losowań. Super losowań szesnaście. szesnaście, słuchajcie. To chyba najgorszy, najgorszy miesiąc pod względem yy, nagród, jeżeli chodzi o te super losowania, bo zazwyczaj było około dwudziestki. Zazwyczaj było około dwudziestki. Wiadomo, że te zwykłe losowania, no to właśnie jeżeli posiadamy ten, ten dom, który nam te losowania codziennie jakby yy, daje <laughs> w nagrodę za zalogowanie się do gry, za uruchomienie gry, no to to możemy sobie nabić, nie? Natomiast te super losowania możemy wygrać tylko i wyłącznie. Znaczy tylko i wyłącznie. Oczywiście, jeżeli wydamy punkty Forza Points tutaj w sklepie, no to naturalnie super losowania możemy sobie też kupić, nie? No ale bez przesady, żeby za sto pięćdziesiąt punktów Forza Points kupować sobie jedno super losowanie. To się absolutnie nie opłaca. Absolutnie to się nie opłaca i nie polecam. Lepiej sobie jeździć tą playlistę właśnie i wygrywać, wygrywać te super losowania tu czy tu, czy tu, czy tu, czy tu, nie? No, ale faktycznie bardzo słaby miesiąc pod względem losowań, no i bardzo słabe nagrody, tak jak widzieliście. No i moi drodzy, no, co tutaj robić, co tutaj robić? Nie będziemy dłużej czekać, nie będziemy dłużej czekać na tego Mercedesa, absolutnie. Ja go sobie już kupuję w tym momencie. W tym momencie tylko gdzie on tutaj jest, w której kategorii Mercedesa? Tutaj jest. Mercedes-Benz trzysta S L R z pięćdziesiątego piątego. I teraz tak, kolory, ciach. I tylko czy to mi się kupi? Czekajcie, wróćmy. Eee, kup vouchery na samochód, przejdź. No nie, powinno być, że za bon. Powinno być, że za bon mogę go kupić. Zaraz zobaczymy. Mam nadzieję, że kurde nie kupię go. Ej, no tylko za kredyty go mogę kupić? Nie mogę tego auta kupić, kurczę, za bon? Czekajcie. O co tu chodzi? Serio? Nie, niemożliwe.
Kurka, przecież ja powinienem mieć ten bon. To o co tu chodzi? Zobaczmy tą Alfę Romeo, moment. Zobaczmy tą Alfę Romeo. To jest ten model. Czy ja tutaj też tylko za kredyty mogę kupić? Co, co, co się z tym moim bonem stało? Nie mówcie, że on się przedawnił. O kurna! Ty, mogę faktycznie kupić tylko za kredyty. No ja miałem jeden bon zachomikowany, to co się z nim stało? O, no to lipa. Kup vouchery na samochód. Ej, ale dziwne. Może ten bon można wykorzystać? Czekajcie, no kupmy jakiś samochód. A, dobra, bo to trzeba potwierdzić i dopiero przy potwierdzeniu mamy albo... A, dobra, no to nie, no to kupujemy. To kupujemy, to czekajcie, to już wracamy. Okej, dobra, to ja nabałaganiłem. Czekajcie, bo przeszedłem nie do Mercedesa. Dobra, to bierzemy, bierzemy Merola. Bierzemy Merola, tylko ręka mi, wiecie, zadrżała chwilowo, jak miałbym tutaj jednak kliknąć kup, aby się okazało, że nie mam. Wykorzystaj bon, pozostałe bony jeden. No i chcę kupić oczywiście. No już dawno miałem to zrobić, tak się nosiłem, nosiłem. Myślałem, że może wpadnie przy okazji któregoś losowania, no ale nie wpadł mi nigdy ten Mercedes, nie? Nigdy mi ten Mercedes nie wpadł. No i mamy. Mamy auto za sto czterdzieści trzy miliony, słuchajcie, w końcu. W końcu. Co do tej Alfy, a kurczę, kupię ją sobie. Mam trzysta osiemnaście milionów, no już bez przesady, nie? <laughs> Bez przesady, trzeba ją kupić. Ja wiem, że tak będzie, ja wiem, że tak będzie. Wydam na nią teraz kasę, ona mi wpadnie przy okazji w następnym miesiącu, przy okazji losowań. Jestem tego pewny. <laughs> Jestem tego pewny, że tak będzie, ale kupuję, no po coś, po coś się tą kasę zbiera, nie? Po coś się tą kasę zbiera, żeby móc kupować samochody. Więc kupujemy. Kupujemy, jest Alfa, jest Mercedes. I spokoj, mamy całą kolekcję. Znaczy prawie całą, bo został nam w sumie ten samochód, też go można kupić. Piękna jest ta Alfa. Cudna. Zobaczcie, jak tutaj wygląda ten silnik. Genialnie. No, jest naprawdę piękny samochód. Dobra, to możemy kupić jeszcze tego. Ten pojazd nieposiadany. Ten pojazd, gdzie on tutaj był. O. Dobra, i to też możemy kupić. siedemset tysięcy to już... Co to jest za zarobek, nie? Co to jest? Co to za kwota w ogóle siedemset tysięcy, nie? Co to za kwota? siedemset tysięcy i kup.
Czy nam się pojawi jakiś, jakiś komunikat, że kupiliśmy wszystkie samochody w grze, czy coś takiego, czy nie? Bo nie wiadomo, jakie, jakie Forza ma tutaj statystyki, czy ona bierze, bierze pod uwagę samochody również z dodatków płatnych, z D L C. I czy w ogóle było coś takiego przewidziane, jak jakaś w cudzysłowie nagroda właśnie za, za nabycie, czy za zdobycie wszystkich pojazdów w grze. Jakiś komunikat w ogóle, cokolwiek? Nie, nie ma nic. I to faktycznie jest elektryczne. O, jest tutaj kolekcjoner, coś, ale to chyba wielka inwestycja. A, kup w salonie samochód, co jest warty piętnaście milionów. No dobra, coś tam, jakieś tam komunikaty się posypały. Odbierz nagroda za wyróżnienie. A to jest faktycznie elektryk. A to jest faktycznie elektryk. Dobra. Okej, tutaj mamy jakieś coś. No to pewnie jakaś beznadziejna, beznadziejna nagroda Forza Link. No. No co to jest za nagroda w ogóle? Po co mi, po co mi wyświetla w ogóle taki komunikat tak, takiej beznadziejnej nagrodzie? No okej, dobra, słuchajcie. Kolekcja samochodów, zebrane samochody, proszę do kolekcji. O, tutaj mamy Alfa Romeo, jeszcze jakiś prezent, ale to nie jest samochód. O, super losowanie. O, super losowanie. No dobra, to już będzie do, do kolejnego miesiąca w takim razie. To będzie do kolejnego miesiąca to super losowanie. To już nie będę tego teraz używał, bez sensu. A te samochody, słuchajcie, które, które sobie dzisiaj nabyłem, no oprócz tego, bo to już macie pokazane, ale te dwa przetestujemy sobie, słuchajcie, na kolejnym live'ie z Forza Horizon pięć, prawdopodobnie w przyszłym tygodniu, no być może w piątek, być może we czwartek, być może w weekend, no ale następny weekend, nie mówię o tym jutrzejszym, który się zaczyna w zasadzie dzisiaj, czyli czternastego czerwca, tylko mówię o do, oczywiście o następnym weekendzie, także jeżeli jesteście ciekawi tych samochodów, no to, to zapraszam na live z Forza Horizon. Subskrybujcie, włączcie sobie dzwoneczek, na pewno będziecie mieli informacje o tym, że live się właśnie rozpoczął, żebyście tego nie przegapili. Także moi drodzy, to wszystko. To wszystko, co chciałem wam pokazać. Bardzo dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji, ja się z wami żegnam. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pozdrawiam.